Proszę bardzo.
W opinii pana redaktora długo będzie jeszcze trwała ta akcja pod hasłem przepraszamy za wszystko i prosimy o wybaczenie, ale teraz już to ujęłam w takim cudzysłowie, sarkazmem w stosunku do tej sytuacji, jaka zaistniała, szczególnie w ostatnich.
Ja widzę ten cudzysłów. Proszę pani, no, to jest niestety tragedia, że nasi prezydenci, i to już trzeci z kolei, właściwie sprzeniewierza się przysiędze prezydenckiej. Pierwszy się sprzeniewierzył Aleksander Kwaśniewski dziesiątego lipca dwa tysiące pierwszego roku w Jedwabnem. Kiedy to pojawiło się, pojawiła się eskalacja oskarżenia pod adresem narodu polskiego, już nie, że zachował się biernie w obliczu Holokaustu, tylko że jest, był, współdziałał w Holokauście, więc za, został naród polski oskarżony o zbrodniczą formę aktywności. I Aleksander Kwaśniewski podczas uroczystości w Jedwabnem, jako prezydent państwa polskiego, w imieniu narodu polskiego przeprosił. Francuzi mają takie porzekadło, qui s'excuse, s'accuse. Kto się tłumaczy, ten się oskarża. I Aleksander Kwaśniewski właściwie przed całym światem tymi przeprosinami potwierdził to oskarżenie. Więc sprzeniewierzył się przysiędze prezydenckiej. Rota konstytucyjna zawiera między innymi taką uroczystą obietnicę, że będzie niezłomnie strzegł godności narodu. Nie da się pogodzić obietnicy niezłomnego strzeżenia godności narodu z oskarżaniem tego narodu o zbrodnie niepopełnione. No to, to Aleksander Kwaśniewski. Drugi był Bronisław Komorowski. dziesiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku w liście skierowanym do uczestników uroczystości w Jedwabnem, już znacznie skromniejszej, napisał takie zdanie, między innymi, że naród polski powinien przyzwyczaić się do myśli, że był również sprawcą. Już nie współsprawcą, tylko sprawcą samodzielnym. Proces przerzucania odpowiedzialności na naród polski właściwie został i zakończony, i potwierdzony przez prezydenta Rzeczypospolitej. No i teraz pan prezydent Duda przeprosił ofiary marca za tam wypędzenie. No nie wiem, kogo miał na myśli konkretnie. Bardzo możliwe, że Helenę Wolińską, która tak naprawdę nazywała się Fajga Mindla Danielak. No i skwapliwie skorzystała z okazji, w sześćdziesiątym ósmym roku wyjechała do Wielkiej Brytanii i tam z bezpiecznej odległości już sztorcowała Polskę za antysemityzm i jakżeżby inaczej za wypaczenia praworządności. Proszę bardzo.
Kolega mówił, bo wróciliśmy na rynek polski, co mnie cieszy. Ja akurat jestem z partii Wolność, a mam takie pytanie, bo temat dotyczył zmian, jakie mogłyby być, żeby w Polsce było lepiej. Jaka obecnie partia, która jest na rynku polskim, a niekoniecznie jest w Sejmie, a może jest w Sejmie, da, daje szansę, nadzieję na to, że te zmiany mogły, mogłyby być wprowadzone, na przykład w tej wersji, którą pan zaprezentował, która mi się bardzo osobiście podoba, szczerze mówiąc, jako wzorcowa. A drugie, <clears throat> no bo tak mówię, ja reprezentuję Wolność, te, też gdzieś tam przeglądam te partie polityczne. Co pan myśli o niedawno powstałym, chyba w tamtym roku, takiej partii Ruch jedenastego listopada, bo ja sobie obserwuję tą partię pod kątem dynamiki rozwoju, e, ich struktur, finansów, tego, jak działają na rynku. Porównuję sobie z zestawieniem z partią Wolność po prostu, która niestety tak obserwuje pewną stagnację. E, I czy mógłby pan kilka zdań właśnie powiedzieć w tej
Nie wiem, wie pan, nie mam informacji na temat struktur ruchu jedenastego listopada. Tam na czele tego stoi pan Kowalski, który, no niestety, muszę użyć tego słowa niestety, pozostaje pod, że tak powiem, ideowym i intelektualnym kierownictwem pana Chojeckiego. W co pan Chojecki gra, to ja, wie pan, <laughs> dokładnie nie wiem, bo on przynajmniej dwa takie wątki w jego przekazie mogę tutaj wydestylować. Pierwszy to jest taki, wie pan, no, jak nie szukam odpowiedniego słowa, bardzo daleko idąca sympatia do Izraela i bardzo daleko idąca antypatia do Kościoła katolickiego. To takie dwa wątki. Co z tego będzie miał pan Kowalski, to ja nie wiem. Pan Chojecki z tego ma, to, to tam nie wiem, bo to być może, że utrzymanie. On jest, on jest y, kierownikiem takiego kościoła jakiegoś tam, to nie wie, niezbyt wielu ma wyznawców, ale tam nie wiem, czy z tego się może utrzymać, czy też musi mieć jakieś zasilanie. No w każdym razie z takim przekazem, więc nie wiem, jak duże wzięcie może taki przekaz mieć w Polsce. Jeżeli chodzi o taki, wie pan, taką niechęć do Kościoła katolickiego, to oczywiście to może mieć rezonans w środowiskach takich ubeckich, takich rozmaitych, to na pewno tak, bo oni, jakim ksiądz jakiś rozgrzeszenia nie dał, to już im to trauma zostaje na całe życie. Nie chcę tutaj być takim, no, wulgarnym, ale jest, To jest cytat z poezji. Jak w towarzyszu, w takim poemacie nieśmiertelnym Towarzysz Szmaciak, tam Rurka, taki Rurka krytykuje Szmaciaka, który jako funkcjonariusz Urzędu Bezpieczeństwa przynosi donosy na proboszcza. A Rurka mówi, ciągle ten klecha do znudzenia, chyba ci nie dał rozgrzeszenia za to, że w kwiecie swojej młodości, no już nie będę mówił dalej, co robiłeś, <laughs> prawda? Więc, więc nie wiem, jak duży rezonans społeczny może mieć ten ruch, to dobrze było się przekonać. Natomiast odpowiadając na pańskie pytanie, no z ugrupowań parlamentarnych, które w tej chwili są w Sejmie, to jedyna nadzieja to jest w ugrupowaniu Kukiz piętnaście, dlatego że on, ta, ta, to ugrupowanie nie ma żadnego programu, więc może mieć każdy. Nie, no nie ma żadnego programu, może mieć każdy, dlatego że pan Paweł Kukiz wypłynął na epatowaniu opinii publicznej antysystemowością. Co to tam dokładnie znaczy, to tylko on wie, tak? Ale to wie pan, nic złego, no to widać, że w społeczeństwie jest pozytywny rezonans na antysystemowość, bo już wie, znaczna część opinii publicznej już widzi, że to, wie pan, jeden diabeł, prawda, wszystko jedno, czy obóz zdrady i zaprzaństwa, czy płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm, to tak w sprawach ważnych dla państwa idą ręka w rękę ze sobą. Więc każda odmiana jest, rodzi jakąś nadzieję. Więc mówię, jak nie ma żadnego programu, to można mu zasuflować taki, dlaczego nie, prawda? Bo jakby miał jakiś, to by się go trzymał, prawda, i tak dalej, a jak nie, to, to nie. Natomiast co do ugrupowań parlamentarnych, no to Partia Wolność ma taki, wie pan, program, który mi się podoba, no ale możliwości polityczne są jak na razie niewielkie, więc to zmienia tutaj, nie ułatwia sytuacji. O.